Dzień dobry, to znowu ja. Dzisiaj nowy projekt, nazywa się Na Zawsze. Jest dużo butelkowej zieleni i pastelowego różu, albo koloru łososiowego, jak to woli. <laughs> No dobrze, wyjściowym jakby elementem, podstawowym, o tak, podstawowym elementem jest kolekcja Lady od Mintaya. I to na niej właściwie opierał się cały projekt. Jest bardzo taka kobieca, o. Jest taka kobieca, fajna, aczkolwiek nie jest jakaś delikatna, bo no jest to ta zieleń butelkowa, która jest taka dość wyrazista. No ale dobrze, przejdźmy może do projektu. Po kolei zaprezentuję wszystkie elementy tego projektu, a będzie tutaj się działo, bo będzie scrapbooking, cardmaking, dekupaż, elementy dekoracyjne, szycie lalek. No, sami za chwileczkę się przekonacie. Teraz tak, zacznę może od tego, że projekt jest dla przyjaciółki. Ponieważ przyjaciółka nie mieszka blisko mnie, stwierdziłam, że na dzień dobry to zacznę od tego, że chciałabym ją zaprosić na herbatkę. I wykonałam zaproszenie na herbatkę. Ono wykonane było dużo wcześniej z myślą o Magdzie, a przy okazji też nadarzyła się okazja, że jeden ze sklepów było konkurs, takie wyzwanie Zielono mi na dość coś nietypowego. Ja stwierdziłam, że zrobię właśnie zaproszenie na herbatę, przy okazji je wykorzystam. Jest taka właśnie ta butelkowa zieleń, kwiaty z formiranu, mam nadzieję, że to dobrze widać. W formie filiżanki, po prostu narysowana filiżanka, wycięłam ją z papieru, tak to zrobiłam, to jest potuszowane. Oho, i herbatka wypada. No i tu jest herbatka. Do tego będzie oczywiście liścik, herbatka będzie w pudełku, do tego będzie taki fajny liścik z takim wierszykiem, widzicie? Napijmy się zielonej herbaty z lipowym miodem, z drzewa, co mówiłaś, pod oknem rośnie. Cień spokojnie się przy stołach ułoży, zmierzch do siebie przytuli bezgłośnie. No i takie właśnie w pudełku będzie ładnie zapakowane. Taki, zapomniałam jak to się nazywa, ja pakuję w taki papier. Bibuła dekoracyjna, o tak. No dobrze, i oczywiście wstążkami. Dobrze, to jest jeden element. Drugi to oczywiście jak idziemy do kogoś, to fajnie by było mieć kwiaty i ja oczywiście moje tulipany. Oczywiście pod kolor, znowu to oczywiście, dobra, nie będę się powtarzać, <laughs> ale nagrywam, słuchajcie, kolejny raz. Postaram się teraz zwięźle na temat. No i oczywiście ta tkanina pod kolor albumu, żeby pasowało, że jak postawimy na półce, będzie to ładnie wyglądało. Tak są tulipany. Ja tu tak robię te główki, żeby były schowane. Pudełko Flower Box. Tutaj jest zembosowana taka mata, zielona wstążka, takie elementy, wiecie, że to fajnie było. Wstążki oczywiście będzie to wszystko ładnie ułożone. I do tego takie serducho.
Ale żeby było jeszcze, wiecie, no bo ja w końcu szyję te lalki, to do tego będzie lala. I taka lala, którą już w prezentacji widzieliście na kanale. I oczywiście znowu kwiatek też pod kolor. Tak jak widzicie, to jest wszystko ładnie uszyte i sukieneczka pasuje, żeby to tak wszystko, takie drobne elementy, ale dość istotne, moim zdaniem przynajmniej. No i taka lala będzie właśnie sobie siedziała koło tulipanów i będzie album. No dobrze, tak jak zobaczycie, zobaczcie, jak ładnie ta tkanina wygląda. To serduszko można wyjąć, potem z tego flower boxa powiesić, to bardzo fajnie wygląda na półce. Mamy zaproszenie, tulipany, lala, album na końcu, <laughs> będzie rozbudowany. To może teraz chustecznik. Jakby Madzia się wzruszyła, to zrobiłam też dla niej chustecznik. Dekupaż. No i tęskniłam za dekupażem, dawno nie robiłam. Ja kocham spękania. Od momentu, kiedy pierwszy raz je zrobiłam i po prostu naprawdę pokochałam. Nie zdarzyło mi się, żeby jeszcze nie wyszło odpłukać, więc mam nadzieję, że tak się nie zdarzy. I teraz tak, znowu chciałam, żeby pasowało i zrobiłam tak, żeby te spękania pasowały do tej ramy. Tak jak widzicie. Na chusteczniku są zrobione takie spękania. Możemy je uzyskać odpowiednio nakładając farbę, tak, kolejną warstwę farby na płyn do spękań. Więc jak odpowiednio nałożymy, uzyskamy odpowiedni efekt spękań. Więc cieszę się, że się to udało. Te spękania bardzo fajnie widać. Zobaczcie. Udało mi się dobrać odpowiednią serwetkę. Róże też nie są ułożone przypadkowo, tylko są właśnie powycinane z tej serwetki, odpowiednio ułożone na całym chusteczniku, żeby to fajnie wyglądało. Przynajmniej moim zdaniem to wygląda tak. Do tego było jeszcze użyty płyn. Ok, już jestem. <laughs> Płyn patyna postarzająca. Ja ją pierwszy raz użyłam, ale nie użyłam jej tak po całości, tylko na rogach. Tutaj chciałam taki efekt uzyskać lekkich postarzeń na rogach, ale bardzo delikatny, taki dyskretny i tutaj pasujący właściwie do całego tego klimatu tego projektu. Tak jak tu widzimy. No dobrze, to tyle o chusteczniku. Teraz będzie kartka. Karteczkę już mogliście też zobaczyć w prezentacji z kartkami. Kartka jest w pudełku z okienkiem. Pudełeczko zostało też postarzone tuszem. Teraz przypomnę sobie tusz, dobrze. Dovecraft brązowym Cocabri, jakoś tak się nazywa. I karteczka. Karteczka też jest w takim klimacie postarzonym, troszkę nawiązującym do kolekcji Mintaja, czyli znajduje się ta kobieta tutaj w ramie. Wycisk z masy Fimo, postarzony, ta rama została też postarzona.
Kwiaty z papieru sama zrobiłam, kwiat bawełny, który też mogliście tam na Facebooku, tkaniny, który jest to tkaniny kawałek poszarpany, postarzony kawą, farbami i tuszami, żeby nadać odpowiedni kolor. Tu mamy zembosowaną matę o strukturze drewna. Nie wiem, czy też będzie widać delikatnie. Znaczy dla mnie takie szczegóły są bardzo istotne. Konwalie i różnego rodzaju liście i liście paproci, które po prostu kocham. Troszkę gaza postarzona, no pod spodem warstwowany papier, który też jest postarzony i potuszowany. No i powywijane te rogi, porwane trochę, żeby nadać takiego fajnego klimatu. I tak banerek na górze, zawsze bądź sobą. I dlatego mi tak bardzo pasowała ta kobieta w ramie, taka tajemniczość, ale to, że właśnie być sobą. No i taka kompozycja, taka karteczka. Mam nadzieję, że się spodoba. Dużo warstwowane i dużo się tu dzieje. W środku użyłam papieru w kolorze, to jest sarni bodajże, tak, sarni. Też jest postarzony i potuszowany, a tu będą życzenia napisane. Jeszcze nie pisałam, bo chciałam Wam najpierw zaprezentować bez życzeń. No i moje logo i taka karteczka. Ok. No dobrze, i nasz deser, ostatni element. Dobra, ja go zawiążę, żeby prezentacja była ładna. Po tylu rozwiązaniach i pokazywaniu. Dobrze. Bazy robię sama, jak już zresztą wiecie. Baza jest systemem bindowania z Hidden Hinge, zwykłym. Kart jest 5, lekko rozbudowanych. Znajdują się też elementy pop-up. Okładka jest tkaniny, jednak jestem wierna. I tutaj dałam narożniki. Nie tyle one mają być jakimś takim wzmocnieniem, ale bardziej tak pasowało mi do tego klimatu i żeby tak fajnie to wyglądało. Przynajmniej jest takie jest moje zdanie. Wycięty album, napis czterokrotnie, żeby podnieść, nadać mu podwyższenia takiego. No i z tyłu moje logo. Tkaninę tutaj też naszukałam się, bo chciałam inną niż, żeby nie była biała, tylko czarna, w związku z tym, że będzie album, tu na półce będzie wkładany, żeby się tak, wiadomo, gdzieś tam się będzie bardziej może kurzyło, będzie wyciągany, może Magda będzie chciała go przewieźć, gdzieś pokazać zdjęcia. To stwierdziłam, że czarna, a tutaj okładka, pasująca zresztą do całości, myślę, że będzie jak najbardziej. Stożki satynowe też dopasowane do albumu. I tak, tutaj jest banerek, przyszłość należy do tych, którzy wiedzą swoje marzenie. Taki cytat. Ja wszystkie napisy sama drukowałam i już podklejałam, także to jest usztywnione, nie wiem, czy będzie widać. No i przechodzimy do środka. Nareszcie. Dobrze, czekajcie, rozłożę się, widzicie, widzimy. Dobrze. Na pierwszej stronie okładkowej nie ma kieszeni. Jest piękny, ozdobny papier z kolekcji Lady. Żyj każdą chwilą, śmiej się często, kochaj całym sercem. I tutaj może, ale nie musi być zdjęcie 9 na 13, chociaż będzie trzeba by je troszkę było przyciąć, ewentualnie takie instagramowe wejdzie, chociaż nie, troszkę zakryję. Bardziej się bym skupiła na tym, że to ma być taka strona ozdobna albumu i zapraszała do dalszej części oglądania. Tu mamy na magnes taką klapkę przytrzymywaną.
Odchylamy. Tu może wejść takie małe zdjęcie, jak mamy do dowodu, ewentualnie możemy. I tutaj miejsce, i tu nie dedykowałam matę, że możemy w ten sposób lub w ten sposób, zdjęcie 9 na 13, aczkolwiek papiery są po prostu cudowne i można też zostawić, bo miejsca w albumie jest mnóstwo, o czym się zaraz przekonacie. Zaglądamy do środka. Uwierz i zaufaj sobie. Tu mamy też miejsce na zdjęcia. Niektóre maty są takie kolorowe, bo w albumie jest dużo miejsca na zdjęcia, więc jakby Magda nie miała tyle zdjęć, to po prostu zostawi sobie takie miejsce i tak to będzie wyglądało. I przechodzimy do środka. Tu jest kolejne miejsce na zdjęcia. A i tak powiem Wam, znając moją koleżankę, będzie ciężko zapełnić ten album, bo Magda nie lubi zdjęć, <laughs> ale mam nadzieję, że to się zmieni po tym, jak dostanie ten album. W każdej stronie jest mata, na którą możemy nakleić zdjęcia w pionie lub w poziomie, a możemy też zapisać i tu jest taki listek, który został wycięty z dwóch stron, naklejony, żeby no tak fajnie to wyglądało, ułożone kaskadowo, także zobaczcie, tak te listki są ułożone i myślę, że fajnie tak wystają, takie są też elementem dekoracyjnym tego albumu. No i kolejna strona, rozwiń swoje skrzydła. I teraz ktoś powie jeszcze, że o, bo tyle wstążek. To jest po to, że pod każdą wstążką, kiedy odkrywamy, tak, zaglądamy do środka, to jest jak takie rozpakowanie prezentu, widzimy kolejne zdjęcia, tak naprawdę nie wiemy, jakie są. I skoro rozwiń swoje skrzydła, napisy nie są przypadkowe co do stron, o czym się sami zaraz przekonacie, czyli rozwijamy swoje skrzydła i kolejne miejsca na zdjęcia 9 na 13. To tak miało na celu, że właśnie rozwiń swoje skrzydła i tu będą kolejne zdjęcia. A może z wakacji Magda jakieś rzuci. Chociaż o skok na bungee ją nie podejrzewam, aczkolwiek. <laughs> Dobrze, teraz mamy kolejną stronę. Tu mamy stronę Cudowne wspomnienia. Znowu ten piękny papier. Tu mamy tag, na którym możemy coś napisać, ewentualnie wkleić małe zdjęcie, które przytrzymuje tą klapkę. Kolejne miejsce na zdjęcie 9 na 13. Podnosimy tą klapkę. Tu mamy kolejne miejsce na zdjęcia. Zobaczcie, ile tutaj zdjęć. <laughs> Czyste szaleństwo. Tu mamy matę. Kolejne miejsce na zdjęcia. I teraz zobaczcie, jak jest papier wycięty. Tu wszystko nam się pięknie komponuje. Teraz ja Wam pokażę. Widzicie? Tu jest tak wycięty papier, żeby się pokrywał z tą kieszenią, czyli małą, małą ramkę. I zobaczcie, ze względu na to, czy jest zamknięte, czy otwarte, jest tak wszystko wycięte, żeby to ładnie wyglądało. I tu otwieramy i też mamy w ten sposób zrobiony papier. Tu są dwie maty. Maty zostały potuszowane takimi, to są, tu może nie widać, ale tak naprawdę to są trzy stemple, które ja po prostu nałożyłam odpowiednio na siebie. No, żeby dać taki fajny efekt, że jak oglądamy ten album, żeby nie było też takie ponure, że same maty są. Maty są z tej strony, jak widzimy stempel, to z drugiej jest tu, po to, żeby te maty, tak jak teraz, do oglądania, Magda jak będzie oglądała, te maty się na siebie pokrywają i po to są w różnych kolorach, żeby fajnie wyglądać. I maty są troszkę większe, żeby tworzyć ramkę pod zdjęcie.
Dobra, tak. Pod ukosem. Zamykamy, wkładamy tak, zamykamy stronę i oczywiście karta w stronie. Kolejna strona. Otwieramy znowu, rozwiązujemy. No i mamy kolejne miejsca i tu jest wodospad ukryty, pod którym, gdzie tu możemy zmieścić 9 zdjęć, gdzie niegdzie dawałam takie maty pod kolor tych papierów, po to, żeby też, mówię, tutaj będą delikatne ramki, też to będzie fajnie wyglądało i takie nawiązanie do, myślę, że do tych papierów fajnie to będzie zdjęcie właśnie w takiej ramce. No i tu też kolejne miejsce na zdjęcia. Wodospad robię ukryty, to znaczy, że papier jest w skrzydełka od papieru są wmontowane w papier, tak żeby nie było tego widać i myślę, estetycznie wygląda, jakby te motylki tutaj były, tak żeby fajnie się prezentowało. No i oczywiście zawiązujemy i będzie za chwileczkę kolejna strona. Ja bardzo lubię stare zdjęcia, lubię klisze. Mam do nich sentyment i tu też jest klisze i oczywiście ten napis znowu nie jest przypadkowy. Za każdą kobietą sukcesu stoi ona sama. Widzimy kobietę i to ma właśnie, że stoi ona sama, że nikogo nie ma za nią. To zostało podklejone takim czarnym papierze, żeby dać trochę efekt tej kliszy. To jest kieszeń, w której oczywiście są ukryte maty, tak jak mówiłam wcześniej, są odpowiednio postemplowane. Tworzą nam ramkę pod zdjęcie delikatną, gdzie będzie ładniej nam to wybijać na tle tego kolorowego papieru. I tak to wygląda. I następna strona. Tu mamy znowu wodospad, znowu na tej zasadzie, że montowane karty w stronę, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj mamy jeszcze o jedno zdjęcie dodatkowe, czyli mamy razem 11 miejsc na zdjęcia. Tu możemy wkleić zdjęcie, ale nie musimy. I też to będzie ładnie, bo ten papier, zobaczcie, jest po prostu no, śliczny. To jest z innej kolekcji, żebym teraz nie skłamała. Najwyżej podlinkuję, albo będzie w opisie. Ale też kolekcja papierów Mintay, który po prostu uwielbiam. Kolejna strona, jedna z moich ulubionych. Tutaj jest prawdziwe odkrywanie paczuchy. Cudowny papier, no po prostu piękny, który możemy zakleić, ale nie musimy. To podniosę, ale może by było lepiej widać. Zaglądamy do środka. Tu jest taki fajny papier. Zobaczcie. I tu mamy tak. Uwierz w siebie, możesz wszystko. Podnosimy i mamy taki element pop-up, czyli mamy podniesiony taki kwiatek, który tu nam strona bardzo ładnie pracuje, czyli możemy przechylać. Mamy kwiatek, który widzicie, że o, tu podkładamy. Zdjęcie fajnie będzie wyglądało. Tu mamy kolejną matę, tak? Tu mamy mniej, ale to jest już mniej miejsca na zdjęcie, możemy się zdecydować lub nie. I tu jest, co Wam mówiłam, że miejsce na takie zdjęcie instagramowe raczej, o tutaj, że możemy mniejsze zdjęcie z racji tego, że po prostu trzeba było ten element pop-up tutaj zainstalować, no a karta nie mogła być za duża. No i tak to jest, ale żeby nie nudziło nam się, to tą stronę jeszcze podnosimy do góry i mamy kolejny element, tak zwany pop-up, czyli to jest taka strona na 4 zdjęcia.
I też to fajnie wygląda, tu ładnie wszystko pracuje. No i zawiązujemy i przechodzimy do kolejnej strony. Tutaj będzie znowu papier, który znowu wycięłam, tak, z tego głównego arkusza jest wycięty po to, żeby to ładnie wyglądało, bo tak jak mówiłam, nie wiem, ile zdjęć będzie wklejonych i żeby też były takie, nie były zostały puste karty, tylko ozdobne papiery, które zapraszają do środka oglądania, więc tak, może Magda tutaj nakleić swoje zdjęcie kolejne. Tak jak zobaczcie, to jest wszystko tak wycięte, żeby to się ładnie komponowało dookoła ten papier. Tu mamy kolejną matę i tutaj też dałam zielony, na tym zielonym pięknie będzie wybijać zdjęcie pośród tych kwiatów. Tu kolejne miejsce na zdjęcia, tu kolejne, tu będzie nam pięknie wybijać na tym papierze. To jest taki, słuchajcie, no łososiowy, taki róż pudrowy. I kolejna strona, walcz o siebie. Walcz o siebie i tu mam taką kobietę stojącą gdzieś za lustrem. Znowu te elementy zostały tak wycięte, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Miejsce na kolejne zdjęcia. No i tak jak tutaj też użyłam tej butelkowej zieleni, że to zdjęcie też będzie fajnie wyglądało na tle tej butelkowej zieleni. Taka ładna ramka będzie pośród tego. No i taka książeczka z kolejnymi zdjęciami i tutaj będzie też pasująca do tego. No i zamykamy. Dobra, ja już później zawiążę. I przechodzimy już ku końcowi. Dziękuję za wytrwałość, jeśli jeszcze jesteście. Kolejna strona. I tu mamy tak po prostu łap każdą szansę. Wiecie, ja sobie to wyobrażam tak, jak mieliśmy tam ze skrzydłami, że po prostu łap każdą szansę. Czyli odkrywamy i wiecie, szansę trzeba łapać, choćby nie wiem jak uciekała. Znowu miejsce na kolejne zdjęcia, tak jak tu widzicie. Tu też kartę podkleiłam, bo też będzie fajnie wyglądało. Ale nawet gdyby tylko to zdjęcie akurat jest przyduże, ale zobaczcie, że nawet damy, to też będzie fajnie tutaj zdjęcie wyglądało na tle tego. I teraz tak, łap każdą szansę, czyli jak coś nam ucieka, tylko teraz tak, bo mi się ślizga na tej macie, więc muszę po prostu sobie przytrzymać, ale tutaj słuchajcie, ja nie trzymam tej karty, zobaczcie, tu wszystko ładnie pracuje i tu jest właśnie na tej zasadzie, że jak coś nam ucieka, czyli po prostu łap każdą szansę, czy jak coś nam ucieka, to musimy to złapać. I tu jest taki cytat, kryje się pod tym: nie potrzebujesz nowego roku, ani nawet nowego dnia, by zacząć od nowa, potrzebujesz tylko nowego nastawienia. No i tak. No i tutaj na samym końcu, na okładce znowu miejsce na zdjęcia, ale nie musi być, może Magda to zostawić jako taki element dekoracyjny, nawet gdy tu wejdzie zdjęcie, to i tak właśnie te papiery dookoła nie wyglądają, bo to dochodzi, że jak zakrywamy jakiś element, tak, żeby to dziwnie nie wyglądało, byśmy tak zakryli, tutaj mieli miejsce, to tak mówię, tak żeby było to ładnie estetycznie, ale nie dawałam tutaj maty, żeby nie sugerować i tutaj ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
No i tak wygląda cały projekt, rozbudowany. Tak. A album ma wymiary 16,5 na 16,5, aczkolwiek nie, będzie 16,5, to będzie na 17, bo ja robię ten taki grzebiec z tym rowkiem, tak żeby tu album dobrze pracował, żeby tutaj pod wpływem tego czasu nic się tu nie działo. Karty są 15,5 na 15,5. Malutki grubasek, ale wierzcie mi, ciężki, dużo zdjęć pomieści. Dobra, za chwileczkę sobie pozawiązuję te wstążeczki. Tak wygląda mój projekt. Przy tym projekcie mogliście zobaczyć mnie w różnym, jak to powiedzieć, w różnym rękodziele, tak? Bo i dekupaż, cardmaking, i tu szycie, no różne te elementy. Mam nadzieję, że projekt przypadł Wam do gustu. A jeśli Wam się podoba i chcielibyście, żebym wykonała go dla Was, dla Waszej koleżanki, mamy, to zapraszam do kontaktu przez Facebook lub przez Gmaila. Dane kontaktowe będą poniżej. Dajcie znać, jakie wrażenie macie po obejrzeniu tego projektu. Czy coś ode mnie? Nie. Poza tym, że słuchajcie, <laughs> naprawdę go nagrywam kolejny raz, ale mam oświetlenie w pracowni, więc po prostu jestem mega zadowolona. I to tyle byłoby ode mnie, tego mojego słowotoku. Magdzie dziękuję za to, że jest i mnie wspiera na każdej płaszczyźnie mojego życia. Wam życzę miłego, cudownego dnia. Zapraszam do kontaktu, do zamówień i do zobaczenia przy kolejnym filmie. Pa, pa.